Hej, cześć widzowie, witam was w dzisiejszym odcinku, a z tej strony Górnik i będziemy grali sobie w Blockstarplanet. Dawno nie było tego kontentu, nie nagrywam Minecrafta. Mam nadzieję, że znowu wam się to spodoba, taki content z Blockstarplanet i po prostu będę to nagrywał, dopóki mi się nie znudzi, ale pewnie będę długo nagrywał, bo teraz B S P mi się spodobało, bo dziewięćdziesiąty dziewiąty level mam, dziesięć milionów wbite. No i chciałbym to dalej dłużyć. No i to będzie taki odcinek, gdzie mówię po prostu, że o tym moim powrocie do B S P, co, jakie mam plany i tak dalej. A więc ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Jak już widzieliście na wstępie, zbierałem już tam kryształy na tym parkurze. A więc już się pewnie domyślacie, że zbieram kryształy. No tak, zacząłem zbierać kryształy od dosłownie kilku dni. Od wczoraj, tak, bo odbierałem wczoraj kryształy i zacząłem wbijać dzisiaj kryształy. No i zbieram już te kryształy od wczoraj. Kiedy będzie odcinek? Ktoś się pyta. Dopiero zacząłem nagrywać. I tam było jeszcze pozdrawiam wszystkich, nagrywam na nowo. To już wcześniej, tylko coś mi po prostu nie pykło. No i to jest, jak mówiłem na wstępie, będzie tutaj temat o moim powrocie do B S P. Na początku chciałem powiedzieć, yy, że Legacy mnie zaskoczyło, dodało nagrodę, tylko nie mam tutaj ten, yy, jak to się nazywa, yy, nie mam tutaj za skiny, lajków, yy, expa nie mam, coś się zbagowało, a na zwykłym B S P to mam i mam jeszcze trzy i sześć miliona w nagrodach i, a tu pokazuję trzy, ale to wiem, że to jest taki błąd w Legacy. Możecie dać uśmiech, bo zbieram pięć milionów, mi się to bardzo przyda, a z góry dziękuję. Możecie zostawić też suba, lajka na po prostu rozwój. No i po prostu mówię wam, dlaczego powróciłem do B S P. Zostawiłem to konto około tak z wakacje, o, w wakacje zostawiłem to konto. Już mi się nie chciało grać, wbijałem tam raz na dosłownie tydzień. I tu robiłem już takie nawet skiny, że no, mam mega lagi na Legacji. E, no, kom i na przykład, że tu odchodzę na czas roku szkolnego, będę wchodzić rzadko. No i tam pisałem takie ten, no i że zabrakło mi osiemnaście milionów expa. Teraz mi brakuje piętnaście milionów, bo już trochę pograłem, wiadomo. No i chciałbym ten cel zrobić, żeby wbić setny poziom. To jest moje marzenie.
W Blockstarplanet. Pamiętam, jak grałem w dwa dwa jeden, odeszłem potem na dwa lata. Wróciłem, żeby wbić dziewięćdziesiąty któryś poziom, no i w tym roku będę wbijał setny poziom. Mam już trzy miliony w nagrodach, to już jest mega dobra droga. I jeszcze tylko pięćdziesiąt tysięcy kryształów odbieram to, wbijam level. Chyba, nie wiem, bo nagrody będę zbierał więcej po prostu, bo pewnie z pięćdziesięciu tysięcy kryształów będę mieć osiem milionów expa, to bym potrzebował mieć w nagrodach siedem, a więc nagrody będę dłużej odbierał, bo kryształy nie dają tak dużo jak kiedyś. Jak odbierałem nawet trzydzieści pięć tysięcy kryształów, to mi dało chyba e, z ośmiu na trzynaście, no mi dało siedem milionów, a miałem trzydzieści pięć. I to w sumie bym, jakbym pozbierał pięćdziesiąt, to bym może wbił z tymi nagrodami, a więc ja się tu jednak trochę pomyliłem. E, a to więc tak, o powrocie do B S P już powiedziałem jedną kwestię, teraz druga. No nie chciałem tego konta też tak zostawić, bo zostawiłbym to konto, nie grał tu, no ciężko jest zostawić tak konto. Grindujesz coś mega długi czas i nagle to wszystko masz zostawić. No nie. Dla mnie to w ogóle nie ma kropki takiego zdania takiego. Ja, ja muszę najpierw spełnić swoje marzenie tu i to jest mój taki pierwszy cel w tej grze, żeby to zrobić. A jeszcze chciałem jedną rzecz zobaczyć. Dobra, nie da się. I jeszcze na legacji jest taki fajny plus, że da się zmieniać tutaj te sezony. Teraz taką opcję dodali. Zostałem poinformowany, bo tak to, to bym nie wiedział. No i chciałem do B S P wrócić, bo to jest po prostu, mam tu dużo znajomych aktywnych. trzydzieści osiem znajomych z tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt. No to nie jest mega tak aż długo, dużo. Ale no trochę to jest, można zawsze popisać, mam pięćset siedemdziesiąt, pięćset osiemdziesiąt siedem nieczytanych wiadomości, ale to są już pewnie takie z, sprzed trzech lat. Tu mam trzy nie, tu mam trzy nieodczytane. Sorry, że tak ziewam. I po prostu pewnie jest tego znacznie więcej od kogoś innego, bo mi ludzie kiedyś mo-, mega mocno spamili, jak było jeszcze zwykłe B S P. Dobra, jeśli mogę spytać. Dobra, poczekajcie, odpiszę tej osobie i zaraz do was wrócę. Dobra, widzę. Jestem. Y, a więc jak tą kwestię już powiedziałem, chcę powrócić do B S P, to jest moje zdanie. Będzie tutaj jeszcze może mega fajnych rzeczy dużo. Ja mam taką nadzieję. Możecie dać uśmiech.
A mi się ziewa. Możecie dać uśmiech, żebym dążył do tego celu setnego. No mam tu dziesięć milionów po prostu. No i jeszcze chciałbym do, mieć do was jedno pytanie. Czy mam wrzucić stare filmiki z Blockstarplanet, te co nagrywałem nawet po dwa lata temu, te co mam zapisane na YouTubie? Napiszcie, czy wrzucić, bo tak to one będą jak kiedyś. Maksymalnie, nie wiem, jakie znajdę, takie wrzucę, a te, które będę chciał, to wrzucę. Na pewno wrzucę z dziewięćdziesiątym dziewiątym levelem, jak odbieram kryształy. O co ci chodzi? O nic, jakby... Okej. Nie wiem, o co chodzi, ale napisałem jedną rzecz. Okej, dobra. Jak powiedziałem, tak to zrobię, wrzucę te materiały stare. Tylko pewnie na niektórych nie mam miniaturek takich dobrych, ale mam nadzieję, że się nie na mnie nie zezłościcie, bo YouTube ostatnio zrobił tak, że można dwa y, mi, megabajty chyba y, dać na miniaturkę, a ja mam więcej tego, bo po prostu jak robię jakieś, pff, nie wiem, jak robię miniaturki na takim programie, to mi pokazuje, że to ma więcej megabajtów, czy megabajtów, megabajtów, Meg-, megabajtów tak trochę dziwnie brzmi, to może megabajtów. Nie, megabajt to jest... Nie, dobra, nie wiem. Yy, no i po prostu można te dwa megabajty, czy tam megabajty, nie wiem, chyba megabajty. I po prostu tak. Nie mogę dodawać więcej, bo wtedy mi nie wchodzi i ostatnio tam dodawałem taki materiał z Minecrafta. To musiałem dać czarną miniaturkę bez niczego, a miałem taką fajną miniaturkę zrobioną i nagle klikam ją, wchodzę, no i tutaj tyle. Nie mogę nic zrobić. A więc to jest moja kwestia na powrotu do B S P. Będę zbierał pięćdziesiąt tysięcy kryształów, nie będę mniej oddawał, bo już miałem taki plan, żeby oddawać pięćdziesiąt tysięcy, oddałem trzydzieści pięć, bo już mi się nie chciało, było koniec wakacji, ale mogłem przetrzymać, nie przetrzymałem, ale nie wbiłbym wtedy jeszcze dziewięćdziesiątego dziewiątego pewnie, bo mi to dało osiem milionów, a jak powracałem, miałem siedem milionów. A więc mam nadzieję, że jak będę oddawał kryształy, to wbiję level. A więc ja wam już dziękuję za oglądanie. Moja kwestia na powrót do B S P zakończyła się. A więc ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się za niedługo na tym kanale. Cześć!